Siema, z tej strony Sara, witam was w kolejnym odcinku. I już dzisiaj mi się nudziło, a więc zagrałem na drugim koncie Young Sandal 2. Dzisiaj biję 10 tysięcy pucharków właśnie na tym koncie, ale jest mały haczyk, gram z duo z osobą, która totalnie nie ogarnia BS-a, jest totalnym botem, a więc będę musiała kierować. Ja wiem, że to jest bardzo mało, 10 tysięcy pucharków, a więc o, już dednęła ta osoba. A więc wiecie, to nie jest żadne wyzwanie dla mnie, ale kolejny odcinek może się z tej serii na przykład pojawić, wbijam 15 tysięcy pucharków. No i możemy dojść do jakichś na przykład, nie wiem, 30 tysięcy, gdzie to już nie będzie aż tak proste. I w sumie prawdopodobnie jutro wleci wam odcinek, gdzie wbijam 51 tysięcy pucharków na moim głównym koncie. Ale to zobaczę. No i dobra, musimy tutaj kierować. Bociki jak widać, no poziom tutaj większego nie pokazują. Ja w ogóle gram Dynamike'iem, którym nienawidzę grać, ale tu wszystkim może zagrać, tak? I już widzę, że mój teammate zginął dwa razy i jest przepięknie. Ale dobra, wielkie starcie, szukamy sobie jakiegoś ziomeczka do bicia. Dobra, dobra, tu jest, dobra. Już się bałem, już miałam powiedzieć, że nie wiem, gdzie jest ten ziomeczek, ale jest tutaj. I... A, jeszcze drugi jest ziomeczek. Pięknie. Ale tą gierkę szybko graliśmy i pozostawiliśmy do wbicia tylko 19 pucharków, co są po prostu dwie kolejne giereczki. Dobra, mamy pierwszego wina, 6022. No okej, ten bot nie botuje, tak? Bot nie botuje. A, 10 kredytów. Uwaga, nie, 20 puch. Myślałem, że mam wyższą pasę. Aj, aj, aj. Dobra, mamy w karnecie Stardropa 13 tier w ogóle. Mega mi idzie wbijanie na tym koncie. Raz tutaj karnet skończyłem, bo ja na tym koncie totalnie nie gram, choć wbiłem brąz 2. Nie jest tak, że totalnie nie gram. Czasem mi się zdarzy odpalić jedną gierkę. Widzowie, mój teammate wziął Franka, więc będzie ciekawie. Będę kierowany oczywiście, jak zawsze. Nawet na poziomie niesamowitych 10 tysięcy pucharków, a nawet nie, bo brakuje nam 20. A więc jest pięknie. No i lotę od Piperki dostałem, no i pięknie, nie? Jeszcze taka krótka wstawka dla tych, którzy nie oglądali tego filmu, który wam się wyświetla na ekranie. Nie ma streamów na moim kanale, ponieważ jestem na wyjeździe, ale streamy powrócą już we wrześniu. Wiem, we wrześniu. Trochę źle to brzmi, ale pozdro. Wracajcie do oglądania. Dobra, jesteśmy top 5. Ja tutaj troszeczkę za bardzo ryzykuję, ale no chyba nie zginę na takich puszkach, tak? No nie oszukujmy się. No tej. Jezus Maria. Piperki nie umie trafić i jest świetnie, jest świetnie, jest ta forma. Dobra, double frag. Okej.
Dobra, bo gaz mnie naklepie, gaz mnie jeszcze naklepie. Albo w sumie wywalone, nie? Szybciej, szybciej to wbiję, szybciej zabijając wszystkich tutaj, a więc będę ryzykował, tak? Tam nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. Miko! Oj, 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 Miko atakuje. Dobra, ja dostaję na łeb, dostaję na łeb. W ogóle fidget spinner, świetny gadżet. Zanim napiszecie, że zły gadżet mam ustawiony, to jest moje drugie konto. Tutaj nie mam gadżetów, tutaj nie mam wyboru. Mam gorszy gadżet z Stardropa prawdopodobnie. No i dobra, dostaję na łeb, no tutaj, no, dostaję na łeb w tym momencie. Bot musi przetrwać 15 sekund. Dobra, 12, 10, nie idź tam, nie, dobra, jest okej. Dobra, yo, frag, mamy fraga. Ej, bot kieruje, halo, where? Dobra, nieźle. Dzisiaj w ogóle troszkę odcinek w innym stylu, ale nie wiem, mam dobry humor i to troszeczkę inaczej brzmi niż wszystkie inne odcinki. Ale wygraliśmy to w tym momencie, a więc 11 pucharków jeszcze, last gierka. A i zanim dostanę 1000 komentarzy, że jestem sezonową, obczajcie mój kanał i zobaczcie, że nie jestem i że mam 50 tysięcy pucharków, bo ostatnio jak wrzuciłem film z drugiego konta, to było jakieś 2 miesiące temu, to pisali sezonowa i się nie zna na tej gierce, bo tam było coś, że jakiś bug czy coś takiego. A więc obczajcie sobie mój kanał, zobaczcie, że mam 50 tysięcy pucharków, możecie zobaczyć. Nawet w linku w opisie macie pewnie film, gdzie wbijam 50 tysięcy, a więc możecie obczaić i chyba mój teammate ginie. Nie! Co się dzieje? On uciekł! Co jest? Dobra, pięknie. Aha. Aha. Co ja widzę? Dobra. Powinni dostać na łeb, gaz dostał i Larry Lowry to wiecie, to jest... Może tutaj być problem, ale jak widać leży. Wygrywamy to, wygrywamy to. Żebym tej loty od tej Piperki nie dostał, nie? Uhuhuhu, co tu się zadziało? Dobra, jest pięknie. Wbiliśmy 10 tysięcy pucharków. Nie jest to dużo, ale mamy to, tak? Zawsze są puszki, zawsze to jest drugie konto, a więc mogę mieć więcej kont z 10 tysiącami, bo to oczywiście jest free. Tak samo jak free będzie 15, 20, 25, 30, 35 i potem już się zaczną problemy. Ale dobra, otwórzmy już sobie tego skina, Boże. No, skina, dokładnie. Skina mrocznego klauna sama. Fajny skinek, fajny skinek. Mógł wylecieć jakiś lepszy, ale ten jest bardzo fajny, bardzo przyjemny. Jak wyszedł, to chciałem go kupić, ale w końcu go nie kupiłem na głównym koncie. No a teraz mam go na drugim. Samym i tak nie gram, ale zawsze to jest skin do mojej kolekcji. W sumie to nie do mojej kolekcji, bo jest na drugim koncie, nie? Już za niedługo fajny projekt wam wleci mój, a więc like, sub i siema.